Finans poleca Nysę.
Jest środa, dziewiątego marca, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie. A w wiadomościach handlowcy nie chcą płacić za pracę w błocie.
Ja jestem zbulwersowana. Mówimy o uchodźcach, a tym biednym ludziom nie damy zarobić parę groszy na chleb. A o uchodźcach wszyscy mówią. A oni co mają zrobić? Przecież oni nie kradną, nie przychodzą tutaj, żeby mieszkać. Przychodzą, żeby zarobić dla swoich rodzin. Tyle mam do powiedzenia. Niech pan burmistrz przyjdzie i tu zobaczy. Głosowaliśmy na niego, chcieliśmy zmiany burmistrza, to mamy.
Śmiertelny wypadek na drodze w Hanuszowie. Aż trzydzieści cztery rodziny wiedziały o długach. Teraz poczekają na decyzję prokuratury. Do groźnego wypadku doszło w okolicach Nysy przy wsi Hanuszów na trasie Nysa-Opole. Tir zderzył się z trzema samochodami osobowymi. Dwie osoby nie żyją, a pozostali uczestnicy wypadku, w tym kierowca tira, przebywają w szpitalu.
Wczoraj około godziny trzynastej trzydzieści policjanci otrzymali informację o zdarzeniu drogowym na drodze krajowej czterdzieści sześć na trasie Hanuszów-Strobice. Z wstępnych ustaleń policjantów obsługujących to zdarzenie wynika, że sześćdziesięcioletni kierowca pojazdu ciężarowego z nieustalonej na tą chwilę przyczyny zjechał na przeciwległy pas ruchu, tam zderzył się z trzema samochodami osobowymi. W wyniku tego zdarzenia niestety dwie osoby poniosły śmierć na miejscu. Prawdopodobnie pasażerka tego pojazdu ciężarowego, trzydziestojednoletnia kobieta, jak również kierowca jednego z osobowych samochodów Nissana, to czterdziestotrzyletni mężczyzna. Droga zablokowana była do późnych godzin wieczornych, o dwudziestej dopiero ruch został przywrócony.
Nieznane są jeszcze przyczyny wypadku. W sprawie zostało wszczęte śledztwo nyskiej prokuratury.
Kontrola zawieszenia i geometrii. Tylko dziewiętnaście złotych. Euromaster Dytko.
Nysa, telefon czterdzieści dziewięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt.
Handlowcy protestują i nie chcą płacić za stanie w błocie. Kierownictwo targowiska nie zamierza jednak z nimi rozmawiać i uwzględniać żadnych reklamacji. Nyski Zarząd Nieruchomości poprosił o pomoc Straż Miejską i policję. Tak więc opłaty ostatecznie zostały pobrane w asyście psów policyjnych i funkcjonariuszy uzbrojonych w pistolet maszynowy. Czy mamy w Nysie zagrożenie terrorystyczne? Na to nie wygląda. Jednak najwyraźniej są w naszym mieście osoby, które mają inne zdanie.
Błoto jest straszne, klientów nie ma, nie chcą przychodzić, a jak przyjdą, wejdą główną aleją i wycofują się z powrotem, bo nie ma po prostu sensu. Jest błoto, obiecują za każdym razem, że będzie kamieniem wysypane, wysypane, zrobione, ale nikt nic nie robi.
Czy można już to nazwać aferą targową? Trudno powiedzieć. Jednak emocje związane z przeniesieniem handlu na płytę boczną stadionu Stali nie cichną. Pomimo spotkań, demonstracji, medialnego zainteresowania i licznych obietnic władz miejskich, warunki nie poprawiły się wcale. Handlowcy bułgarscy i polscy stoją po kostki w błocie. Takie same warunki mają kupujący. Wzbudza to niezadowolenie zarówno kupców, jak i klientów.
Ja jestem zbulwersowana. Mówimy o uchodźcach, a tym biednym ludziom nie damy zarobić parę groszy na chleb. A o uchodźcach wszyscy mówią. A oni co mają zrobić? Przecież oni nie kradną, nie przychodzą tutaj, żeby mieszkać. Przychodzą, żeby zarobić dla swoich rodzinach. Tyle mam do powiedzenia. Niech pan burmistrz przyjdzie i tu zobaczy. Głosowaliśmy na niego, chcieliśmy zmiany burmistrza, to mamy.
Handlowcy od dawna apelują do władz o zapewnienie godziwych warunków pracy, ale niestety na obietnicach się kończy.
Zaczynamy działać. I na ostatnim spotkaniu też mówiłem Państwu, że przygotujemy Wam do końca lutego stanowisko.
Co jesteśmy, nie małpy? Z nieba padliśmy, nie wiemy prawa?
Nie, nie boimy się. Nie przyjechaliśmy, każdy przyjechał tu zarobić.
Też mamy prawa.
Już tracimy klienty i nie sami jesteśmy w błoto. A obiecuję tylko ta tygodnia, drugo tygodnia, tylko obiecuję, że będzie wszystko w porządku.
Handlowcy skarżą się, że ze względu na warunki jest coraz mniej kupujących, a to oznacza spadek ich zarobków. Dlatego też zdesperowani odmówili zapłaty za miejsce do handlu.
Chcieliśmy w podziękowaniu dla pana burmistrza za to, że zapewnił nam doskonałe warunki handlu, podziękować w ten sposób, że dzisiaj nie zapłacimy za ten jego wspaniały plac, bazar, czy jakkolwiek by nazwać. Ja jestem handlowcem. Takie mam buty. Policzcie sobie, co mają klienci, którzy chodzą po tym placu. Ja się poruszam tylko w obrębie swojego stanowiska. Krótko zwięźle na temat. To dzisiaj nie płacimy za to, co nam zostało zapewnione. Nie, niestety dzisiaj podziękujemy. Miało być przygotowane, miało być wysypane, miał być teren odpowiednio przygotowany. Nie jest.
Trudno też dowiedzieć się, kto jest odpowiedzialny za handel na płycie bocznej stadionu. Oprócz menadżera targowiska na miejscu zdarzenia pojawił się kierownik zarządzania nieruchomościami w osobie Ryszarda Turkiewicza, byłego szefa N Z N, który nie był jednak skory do rozmowy.
Ale wie pan, że to będzie źle wyglądało, jak będzie się plecami pan odwracał w telewizji potem?
Dobrze wiem, że będzie źle wyglądało.
Ale może jednak pan coś powie? Czy pan jest kierownikiem teraz, czy dalej pan Melerski? A czy mogę zapytać chociaż, na jakim stanowisku pan pracuje w targu?
Nie, nie, proszę pana.
A pan pracuje w ogóle, jest pracownikiem targu N Z N-u?
Proszę pana, proszę przyjść, zwrócić się do prezesa, tam wszelkie wyjaśnienia pan uzyska.
Tak zrobimy, dziękuję bardzo. Panie menadżerze. I co teraz?
Nie no, panie Marcinie, no poczekajmy, zobaczymy, co się rozwinie i będziemy rozmawiać.
Ale na, na co pan, państwo czekacie?
No, na razie nie przekazuję żadnych informacji. Proszę to zachować, to...
Ale czy, czy jest pan zorientowany, że handlowcy odmówili zapłaty?
Panie Marcinie, naprawdę, dajmy sto...
Ale czy ta informacja do pana dotarła?
Tak, dotarła.
Ale dotarła ta informacja. I zastanawiacie się nad czym teraz?
Na razie nie przekazuję żadnych informacji.
Sprawa zakończyła się w ten sposób, że inkasentów oprócz strażników miejskich wspierał patrol policyjny z psem. Co więcej, jedna z policjantek przybyła uzbrojona w pistolet maszynowy. W takiej niecodziennej asyście inkasenci pobierali opłaty od handlowców. Cała akcja wywołała zdumienie obecnych na targu, którym trudno było zaakceptować obecność uzbrojonych w broń maszynową funkcjonariuszy wśród spokojnych i nie sprawiających żadnych kłopotów kupców. Postaramy się wyjaśnić, kto podjął decyzję o wysłaniu tam patrolu o specjalnym przeznaczeniu. Nie wszyscy jednak uważają, że handlowcom dzieje się krzywda. Kupcy, którzy nie radzą sobie z konkurencją cenową, widzą w Bułgarach i w części Polaków handlujących z powodzeniem razem z obcokrajowcami sprawców swoich nieszczęść.
Miejsca pracy. Oni zabierają, zabier, bo my nie targujemy kompletnie nic.
No dobrze, ale tu chyba jest, jest wolny rynek, żyjemy w wolnym kraju.
Jesteśmy w wolnym kraju, ale z tego wszystkiego wychodzi, że to nie jest tak, jak, jak to ma być. Naprawdę nie. To nie jest porządek. Skąd on ma majtki za trzy złote, jak ja za trzy pięćdziesiąt muszę kupić w hurtowni? No pytam się, no co to jest za konkurencja? No co to jest?
Ale może to jest jakaś tajemnica biznesowa.
A, tajemnica biznesu, no pewno, tak, na pewno. No tajemnica to pewnie jest. Poliszynera, tak? No, pewnie tak. No.
Ale mam takie pytanie.
No.
Niech pani mi powie, tu jest, nie tylko są Bułgarzy, ale jest część Polaków handluje z Bułgarami i oni też.
No proszę pana, bo pouciekali, no skoro, skoro ci zarabiają, handlują, to oni pouciekali z targu, bo jak mają rodziny, to muszą je utrzymać. Chyba, prawda, czy nie?
Ale ci Polacy nie narzekają na to, że...
No nie narzekają, bo zarabiają tu razem z nimi.
A dlaczego pani się tam nie przeniesie razem z nimi?
No. No proszę pana, no gdzie się ja jeszcze przeniosę, no gdzie? Skoro ja muszę zapłacić za miejsce swoje, bo ja mam y, swój y, ten, no to co ja mam jeszcze? Jeszcze mam gdzieś biegać.
Ja nie mówię, że ich należy wygonić, tylko należy ich dokładnie skontrolować, skąd mają towar i dlaczego po takich cenach sprzedają.
Wracając do nawierzchni boiska, prezes Nyskiego Zarządu Nieruchomości twierdzi, że teren zostanie utwardzony, jak tylko warunki atmosferyczne na to pozwolą.
Potrzebujemy dwóch, trzech dni suchych, bo, bo gdybyśmy dzisiaj chcieli coś zbierać, to po prostu tą boczną płytę no, zepsujemy.
Jednak gołym okiem widać, że to rozwiązanie prowizoryczne, ponieważ planowane utwardzenie jest, jak mówi prezes Bogdan Wyczałkowski, tylko etapem remontu płyty stadionu.
Czy nie mamy wątpliwości, bo nie będziemy wysypywać niczego specjalnie dla handlowców, tylko będziemy modernizować płytę poprzez zebranie warstwy wierzchniej i ułożenie warstwy odsączającej w pierwszym etapie, natomiast kolejny etap to będzie uzupełnienie humusem i to jest jak najbardziej zgodne z prawem.
Dlaczego gmina tak to zaplanowała? Prawdopodobnie dlatego, że samo utwardzenie byłoby niezgodne z planem zagospodarowania, bo doszłoby do zmiany funkcji boiska. A tak etap remontu przed ponownym wysypaniem ziemi będzie można przeciągać w nieskończoność. Czy gmina powinna tak lawirować na krawędzi własnego planu zagospodarowania, tym bardziej, że status handlu na stadionie jest niejasny? Magistrat nazywa go kiermaszem. Opłata od handlowców pobierana jest jednak jako opłata targowa, a sam plan mówi jasno, że handel obwoźny dozwolony jest wyłącznie na targu miejskim. Sprawę wyjaśnia nadzór budowlany.
Nie prześpij wyprzedażowej oferty i kup nowego Forda Fiesta taniej aż o dziesięć tysięcy pięćset złotych lub inne modele Forda z jeszcze większymi rabatami. Odwiedź salon Forda, zanim będzie za późno.
Zaprasza Bustan, autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego siedemnaście. Telefon siedem siedem czterysta dziewięć dwanaście pięćdziesiąt w w w kropka bustan kropka p l.
Prace nad bonem wychowawczym w Nysie wydają się nie mieć końca. W naborze styczniowym wnioski o bon złożyło trzysta pięćdziesiąt rodzin, z czego aż osiemdziesiąt dwie złożyły nieprawdziwe oświadczenia dotyczące braku zaległości wobec gminy. Sprawą zajęła się nyska prokuratura, która będzie musiała wyjaśnić, czy nieprawdziwe oświadczenia złożono nieświadomie czy celowo. W takim bowiem przypadku mogło dojść do wyłudzenia świadczenia. Złożenie fałszywego oświadczenia zgodnie z kodeksem karnym ścigane jest z urzędu. Obowiązek zawiadomienia prokuratury spoczywał na burmistrzu Nysy, który, jak wiemy, tego nie zrobił. Prokurator dowiedział się o wszystkim z mediów. Burmistrz Nysy, Kordian Kolbiarz, publicznie podkreślał, iż wierzy w niewinność tych osób i że umożliwi im spłacenie zaległości i otrzymanie bonu.
Zakładamy, że nikt nie robił tego ze złej woli, nie zamierzamy w żadnym wypadku kierować sprawy do prokuratury, bo nie widzimy takiej potrzeby. Dajemy szansę na spłatę, na poprawienie tych wniosków. Te osoby również otrzymają bon.
Tylko że, jak się okazało kilka dni temu, wiara burmistrza w praworządność nie opierała się na faktach, mimo że urząd przez cały czas miał do nich dostęp. Gmina potwierdziła, że wysłała łącznie pięćdziesiąt upomnień do dziewiętnastu wnioskodawców, którzy długów nie spłacili, natomiast złożyli nieprawdziwe oświadczenia o ich braku. Trudno zrozumieć, jak burmistrz mógł zatem oświadczyć, że ci wnioskodawcy nie byli świadomi własnych zaległości wobec gminy. Rekordzista zalega ponad piętnaście tysięcy złotych. Ponadto piętnaście rodzin poświadczyło nieprawdę, podając zaniżoną liczbę członków rodziny przy składaniu deklaracji w sprawie gospodarowania odpadami komunalnymi, czyli mówiąc prościej, złożyli wniosek o przyznanie bonu na dzieci, których nie wykazali w deklaracji śmieciowej. Oznacza to, że co najmniej trzydzieści cztery rodziny, prawie dziesięć procent ubiegających się o bon, świadomie poświadczyło nieprawdę. Łączne zaległości tych osób wobec gminy to ponad trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. A przed nami jeszcze w wiadomościach. Znani politycy w kolejce po prezesurę w Miejskim Zakładzie Komunikacji w Nysie. Śmiecenie jest wykroczeniem.
Właściciel terenu ma posprzątać. My staramy się swoim oddziaływaniem, staramy się ten czas jakby skrócić.
Dziadek Mróz zamiast Świętego Mikołaja. P T T K reaktywacja.
To, co działo się w tamtym P T T ku, to nas nie dotyczy. My zapoczątkowujemy całkiem coś innego, chcemy tutaj stworzyć nową historię P T T ku.
Rada Nadzorcza Miejskiego Zakładu Komunikacji w Nysie ogłosiła drugi konkurs na stanowisko prezesa. Zgłoszenia należało składać do poniedziałku siódmego marca. Nieoficjalnie mówi się, że do drugiego etapu zakwalifikowało się czterech kandydatów, a wśród nich znani lokalni politycy. Były poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej Tomasz Garbowski, działacz S L D i były przewodniczący Rady Miejskiej Opola Andrzej Namysło, a także Marek Szczepanik, były szef T V P Opole, a później rzecznik wojewody opolskiego oraz jako czwarty były kandydat na burmistrza Otmuchowa Damian Nowakowski. Czy polityczne doświadczenie pomoże w zmniejszeniu kosztów funkcjonowania gminnej spółki? Tego nie wiemy. Możemy się jedynie domyślać, że polityczne sympatie mogą ułatwić niektórym kandydatom rozmowy z przedstawicielami nowego pracodawcy. W ostatnich wiadomościach zamieściliśmy materiał dotyczący zaśmiecenia ulic w okolicy Stadionu Miejskiego Stali. Śmieci stanowiły pozostałości po sobotnim handlu na płycie bocznej stadionu. Dwóch pracowników zwyczajnie nie poradziło sobie z bałaganem, który wyrwał się spod kontroli, a sytuacja została opanowana dopiero w poniedziałek rano.
Śmieci zalegały w parku i na sąsiednich ulicach przez cały weekend, mimo iż zarząd targowiska wiedział o incydencie spowodowanym przez wiatr od sobotniego popołudnia. Kara za zaśmiecanie to mandat w wysokości nawet do pięciuset złotych nakładany przez Straż Miejską.
I w przypadku, zresztą do czynienia to mamy w wielu miejscach handlu, takie rzeczy się zdarzają i nie jest określony ten czas, w jakim właściciel terenu ma posprzątać. My staramy się swoim oddziaływaniem, staramy się ten czas jakby skrócić, czyli powiem konkretnie, jeżeli na targowisku, czy poprzednim, czy obecnym, po wyjściu osób, które handlują, czyli tych sprzedających, w tym przypadku naszych braci Słowian, Bułgarów, właściciel powinien natychmiast sprzątnąć.
Komendant Straży Miejskiej w Nysie zwraca się z prośbą, aby podobne zjawiska zaśmiecania miasta zgłaszać natychmiast dyżurnemu, który podejmie interwencję. W tym konkretnym przypadku za zaśmiecenie ulic odpowiadają pracownicy targowiska miejskiego. Wcześniej stadion sprzątała spółka Ekom. Wtedy problemów nie było. W ubiegłą sobotę natomiast sprzątaniem miało zająć się dwóch pracowników, którzy nie byli w stanie poradzić sobie z takim zakresem prac.
Pracownicy może byli lekko zaszokowani skalą rzeczywiście problemu i próbowali zrobić wszystko na własną rękę, co oczywiście okazało się troszeczkę błędem, bo mogli rzeczywiście dzwonić, szybciej byśmy to, e, ten problem rozwiązali.
Z relacji mieszkańców oraz ze zdjęć powszechnie dostępnych na Facebooku wynika, że śmieci zalegają w wielu innych miejscach w Nysie, między innymi w Parku Miejskim i w okolicach Fortu Wodnego. W poprzednich latach to się raczej nie zdarzało. Może dlatego, że jak twierdzi świeżo upieczony menadżer targowiska, Urząd Miasta ciągle się uczy.
Ale no, uczymy się, cały czas się uczymy, ludzie się uczą, my się uczymy, Urząd Miejski się również uczy tym zarządzać, także damy radę.
Dziadek Mróz zamiast świętego Mikołaja, Józef Stalin zamiast papieża i choinka na Nowy Rok zamiast na Boże Narodzenie. Od szesnastego stycznia w Bastionie Świętej Jadwigi w Nysie prezentowana jest wystawa Za Marksem bez Boga – laicyzacja życia społecznego w Polsce Ludowej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Wystawę tą przygotował Instytut Pamięci Narodowej. Na wystawie zaprezentowano materiały fotograficzne, plakaty, ulotki, dokumenty, fragmenty kronik szkolnych, materiały prasowe ze zbiorów osób prywatnych i instytucji, między innymi archiwów centrali i oddziałów I P N, Archiwum Państwowego, Biblioteki Śląskiej w Katowicach, Urzędów Stanu Cywilnego, kilkunastu placówek muzealnych oraz placówek kulturalnych z terenu województwa katowickiego.
Są to relacje świadków, e, zdjęcia e, i skany dokumentów z tamtejszej epoki opowiadającej właśnie o próbach e, laicyzacji, e, jakby odchrześcijanienia e, społeczeństwa polskiego przez władzę komunistyczną.
Laicyzacja polegała na zeświecczeniu różnych dziedzin życia i zastępowaniu tradycji, przede wszystkim kościelnych, Nowymi tradycjami socjalistycznymi. Zamiast kultu świętych uprawiano kult na przykład Marsa, Lenina i Dzierżyńskiego oraz licznych socjalistycznych działaczy. Zamiast chrztu wprowadzono ceremonię nadania imienia dziecku. Zamiast świętego Mikołaja był Dziadek Mróz. Przykłady są bardzo liczne, ale idea była jedna. Usunięcia z socjalistycznego państwa religii, czyli opium ludu oraz konsolidacji społeczeństwa wokół idei marksistowsko-leninowskich. Szeroko rozbudowane świeckie święta, obrzędy i obyczaje służyły afirmacji nowego ustroju, były niejako liturgią religiopodobnej ideologii. Dlatego zamiennie nazywano je laickimi bądź po prostu socjalistycznymi.
To właśnie chodziło o to, żeby wykluczyć obrzędowość religijną, a zastąpić ją obrzędowością taką socjalistyczną, taką typowo świecką, żeby nadać uroczystościom dawnym kościelnym jakąś świecką właśnie symbolikę.
Na prezentowaną wystawę składa się trzydzieści pięć dwustronnych paneli podzielonych na tematyczno-chronologiczne moduły. Kolejne bloki panelowe ukazują tło polityczne i etapy laicyzacji. Ekspozycji towarzyszą fragmenty archiwalnych kronik filmowych pochodzących ze zbiorów Telewizji Polskiej, przedstawiające między innymi uroczystość nadania imienia, uroczystą oprawę świeckich ślubów i jubileuszy pożycia małżeńskiego, święto Trybuny Robotniczej, choinkę noworoczną, Dzień Dziecka na Stadionie Śląskim.
Chodziło głównie o to, aby przedstawić wizualnie tamtejszą epokę, tamtejsze lata właśnie nie wszystkim młodym przede wszystkim nieznane, żeby wtajemniczyć ich, opowiedzieć im o właśnie tych czasach, jak wtedy wszystko wyglądało, a jaka wtedy była rzeczywistość.
Wystawa w Bastionie Świętej Jadwigi będzie czynna do osiemnastego marca.
Na wystawę bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Nasze miasto obiegła wiadomość o tym, że burmistrz wypowiedział nyskiemu P T T K umowę na lokal przy ulicy Brackiej. Zarząd oddziału poważnie rozważał zakończenie działalności, ale na szczęście stało się wręcz odwrotnie. Działacze i entuzjaści turystyki w mieście zjednoczyli się i postanowili działać. Znalazła się grupa osób, która nie chciała dopuścić do zniknięcia z mapy miasta tak zacnej instytucji. Więc młodzi, aktywni, jak też doświadczeni starsi turyści wzięli sprawę w swoje ręce.
To, co działo się w tamtym P T T ku, to nas nie dotyczy. My zapoczątkowujemy całkiem coś innego, chcemy tutaj stworzyć nową historię P T T ku. Przede wszystkim nie wtrącamy się to, co było tam, co jest, jak to było, jak funkcjonowało. Nie przejmujemy tego tutaj żadnego ani spadku majątku po tamtym P T T ku. Całkowicie inaczej się też nazywamy, bo to jest miejskie koło terenowe P T T K Tryton, które działać będzie pod oddziałem regionalnym w Opolu. I tak naprawdę siedzibą, co mamy już ustalone, Nad siedzibą pracujemy, może tak. Natomiast punkt obsługi każdego, kto będzie chciał w P T T K mieć coś wspólnego, to jest informacja turystyczna w Bastionie Świętej Jadwigi.
Do koła P T T K Tryton zapisać może się każdy zainteresowany turystyką.
Tak, nowa krew, nowa generacja, yy, wspaniali ludzie przede wszystkim w zarządzie, którzy chcą naprawdę dużo robić i którzy robią na co dzień dużo. Yy, wszystkich chcieliśmy przede wszystkim zjednoczyć w jedno działanie i nadarzyła się okazja właśnie, żeby pod szyldem P T T K, który jest chyba największą tutaj yy, taką, można powiedzieć, jednostką turystyczną z największą marką i tradycją na terenie naszego kraju.
Jak się okazuje, entuzjastów turystyki, tych początkujących i tych doświadczonych, nie brakuje.
Myślę, że każdy tutaj, kto zasiada w zarządzie tego koła naszego nowego, to są turyści z krwi i kości. Niektórzy po prostu nawet nie pracując przy turystyce, każdy wolny czas spędzają to w górach, to na wycieczkach, także każdy tą turystyką tutaj jest przesiąknięty.
Pomysłów jest sporo, więc należy się spodziewać wielu ciekawych działań.
Pierwszą konferencję, którą chcemy zorganizować jako Nyskie P T T K, przedsięwzięcie, ściągnięcie do Nysy pana Bogusława Wołoszańskiego, z którym już jesteśmy po wstępnych rozmowach i wykład pana Wołoszańskiego na temat ziem nyskich, działań wojennych na ziemiach nyskich.
O bursztynowej komnacie, rzekomo ukrytej gdzieś na nyskich fortach, ani o złotym pociągu z Wałbrzycha raczej nie usłyszymy od słynnego znawcy historii, ale za to będzie można się dowiedzieć wiele o mniej legendarnych, a równie ciekawych wydarzeniach.
Według jakichś tam legend Nysa była połączona korytarzem podziemnym, podziemną autostradą, jak to ludzie mówili, z, z Breslau, czyli z Wrocławiem. Zobaczymy, jak się pan Wołoszański do tego ustosunkuje.
Cykl prelekcji i spotkań ze znanymi podróżnikami ma przyczynić się do wzrostu zainteresowania turystyką oraz do promocji miasta i regionu.
To znaczy ja myślę bardziej pod takim kątem, żeby te prelekcje, które na początku były w takiej formie, że ściągnęlibyśmy jednego czy dwóch e, jakichś bardzo znanych podróżników polskich oczywiście, e, czy znanych himalaistów, bo też jakieś takie pomysły chodzą mi po głowie. E, przedstawić ich tutaj, żeby oni przedstawili własne pomysły na podróże, żeby pokazać, w jaki sposób można podróżować, co można zrobić. A następnie, jeżeli by władze miasta nam sprzyjały, czy regionu, zorganizować to jakiś większy, większy jakiś festiwal podróżniczy, które się już zresztą w innych rejonach też dosyć mocno sprawdzają. Przykładem choćby mogłoby być tutaj festiwal w Starym Sączu.
Spotkania będą miały raczej nieformalny charakter, a ich celem będzie szerzenie idei turystyki.
Ci ludzie są bardzo otwartymi ludźmi, bardzo szeroko poznającymi świat, także dającymi możliwości, dającymi energię do działania. A myślę, że tutaj w tym rejonie młodzież i ludzie potrzebują takiej dodatkowej motoryki do takiego działania. Także myślę, że to nie jest zły pomysł i postaram się w jakiś sposób pomóc to zorganizować.
Dla tych, którzy wolą ruch na świeżym powietrzu od prelekcji w sali, propozycji również nie zabraknie.
Planujemy zaraz na początku kwietnia taką imprezę dla wszystkich mieszkańców. Witaj Nyso. Chcemy się przedstawić, chcemy to, co jest naszym nadrzędnym celem, otworzyć P T T K dla wszystkich mieszkańców Nysy. Zamierzamy zorganizować, pokazać takie rzeczy, których ny-, mieszkańcy Nysy nie wiedzą, które niedawno zostały też odkryte. I na Dzień Dziecka też już taka najbliższa impreza, którą planujemy, taki mały mini rajd dla dzieci, który zatytułowaliśmy tak wstępnie Smoki i Anioły. Planujemy zakończyć go u pana Krzysztofa Hermana na forcie numer dwa, gdzie dzieci będą między innymi mogły brać udział w takiej niewielkiej mustrze z ogniskiem, z kiełbaskami.
Tam, gdzie jest pani Krystyna Dubiel, nie obejdzie się bez szukania skarbów, nocnych imprez z dreszczykiem i oczywiście zabaw dla najmłodszych.
Będzie nocne zdobywanie twierdzy na pewno, będzie taka impreza. Będzie też szukanie skarbu, jak najbardziej, jak będzie, będzie też planowana gra. I stawiamy na młodych, więc chcemy też kilka imprez takich stricte dla młodych ludzi ze szkół ponadgimnazjalnych, ale dla tych maluchów właśnie na Dzień Dziecka, a dla starszych w czasie wakacji też jakąś imprezę zorganizować.
Nowe koło P T T K już zaczęło intensywnie pracować i przygotowywać plany na sezon turystyczny.
Będą na pewno wycieczki już niedługo na wiosnę dla mieszkańców miasta. Będą wycieczki po Nysie, będą wycieczki wyjazdowe. Szykujemy się tutaj do prelekcji, ale to myślę, że tutaj kolega najlepiej opowie. Będziemy tworzyć również różne kluby tematyczne, przyrodnicze. Będą tutaj kluby związane takie z działalnością szkolną, krajoznawczą, także każdy na pewno coś znajdzie tutaj w tym nowym kole dla siebie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wiadomości regionalnej telewizji Opolskie zapraszam późnym wieczorem w najbliższą sobotę. Do zobaczenia.